Wyjazd na wycieczkę do Warszawy był nagrodą w turnieju piłkarskim drużyn podwórkowych imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Stowarzyszenie Patriotyczny Głogów, które zorganizowało całe przedsięwzięcie, na wycieczkę oprócz zwycięzców zabrało jeszcze kilkadziesiąt innych osób, bo tak wielu było chętnych.
Przypomnijmy, że w majowym turnieju udział wzięły aż dwadzieścia dwie drużyny z Głogowa i okolicznych miejscowości. Ale oprócz turnieju Stowarzyszenie Patriotyczny Głogów tego dnia przygotowało szereg innych atrakcji oraz konkursów, które miały na celu zapoznanie uczestników z informacjami na temat rotmistrza Pileckiego. Był to więc dzień z odrobiną historii i sportu zarazem, tak jak wycieczka, która była nagrodą w turnieju sportowym.
Panowie ze stowarzyszenia po prostu zorganizowali wcześniej turniej, chłopcy sobie zorganizowali drużynę, drużyna nazywała się S M S Certus, wygrali, wygrali turniej. No i w zamian za to organizator zafundował im wyjazd do Warszawy.
Tą niezwykłą wycieczkę zorganizowaliśmy w ostatni piątek, jedenastego września. Wyjechaliśmy z samego rana o godzinie pierwszej trzydzieści wypełnionym autobusem po brzegi i busem, czyli raz, łącznie siedemdziesiąt jeden osób, bo oprócz drużyn, ich opiekunów chcieli też wziąć udział inni uczestnicy tego turnieju. Mieliśmy dwudziestoosobową grupę z Ciosańca, no i wyjechaliśmy na niezwykłą podróż.
Bardzo mi się podobało to, że pojechaliśmy na Stadion Narodowy i na mecz Legii Warszawy z Zagłębiem Lubin.
A co jeszcze oprócz tego widziałeś?
Widzieliśmy również Muzeum Historyczne Powstania Warszawskiego.
Dzieci odbyły lekcje muzealne, specjalnie dla nich przygotowane. Następnie szybki przejazd na obiad. Tam też zwiedziliśmy kościół Stanisława Kostki, w którym swoje msze odprawiał błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Muzeum księdza Jerzego także udało nam się zwiedzić. Tam też doszło do kolejnego, myślę, że wyjątkowego spotkania, bo naszych zwycięzców tutaj całą wycieczkę odwiedził syn rotmistrza Witolda Pileckiego, pan Andrzej Pilecki. Oddaliśmy hołd rotmistrzowi Pileckiemu przy pamiątkowej tablicy, na której młodzież złożyła, zapaliła znicze, złożyliśmy wiązankę kwiatów. Potem szybki przejazd na Stare Miasto, zwiedzanie pomnika Małego Powstańca.
Z każdą chwilą narastało takie napięcie, bo czekały na ten Stadion Narodowy. Oczywiście próbowaliśmy to całą wizytę na Stadionie Narodowym, którą okazało się, że to była największa atrakcja, upleść w to zwiedzanie takie patriotyczne, przemycić tej historii troszeczkę dla nich, ale nawet pod kolumną Zygmunta, jak już dzieci wypatrzyły z daleka Stadion Narodowy, to już było to podniecenie takie u nich.
No, chłopcom zrobiło to ogromne wrażenie. Z mojej perspektywy patrząc, uważam, że stowarzyszenie robi bardzo wielką pracę, wykonuje w Głogowie. Dzieci się angażują w to i I myślę, że to na przyszłość będzie się rozwijało.
Oczywiście wszystkie dzieci, czyli dwa komplety drużyn, wszystko miały wliczone, pokrywaliśmy wszystkie koszty związane z tą wycieczką, czyli przejazd, wszelkie bilety na, na obiekty, które zwiedzaliśmy, także wyżywienie. Oczywiście wszyscy, którzy chcieli pojechać z nami, musieli ponieść tam opłatę transportową, bo transport jednak do Warszawy takiej dużej ilości osób to, to dość duży wydatek. Nie, było, nie obyło się też bez pomocy tutaj z Głogowa, ludzi dobrej woli, którzy dołożyli się do tej wycieczki. Dlatego im serdecznie jeszcze raz dziękujemy.
Stowarzyszenie Patriotyczny Głogów już planuje kolejne turnieje i wycieczki.